Witam Cię serdecznie na moim kanale, ja jestem Roman i dzisiaj pokażę Ci, jak można zaoszczędzić na ocieplaniu wieńca prawie 5000 zł, robiąc dokładnie to samo. Zapraszam. Dlaczego o tym mówię i to jest clue dzisiejszego odcinka? Dlatego o tym mówię, że żebym dokładnie objaśnił Ci, o co chodzi, już przenosimy się tutaj z kamerą. W tym momencie przykład to jest 200 metrów kwadratowych domu parterowego. Mamy do ocieplenia wieniec. No i teraz o co tutaj chodzi z tymi 5000, gdzie one są, jeżeli chodzi o oszczędności dla inwestora. Zobacz, w tym momencie pokażę Ci tutaj ujęcie, jak to było, jak ja tutaj wszedłem, czyli wylewka była zrobiona do samego wieńca, no i fajnie. Natomiast w tym momencie, żeby wykonać ocieplenie wieńca jak najbardziej poprawnie, należy wylewkę skuć, a żeby ładnie ją skuć, to najpierw należy ją przeciąć, później należy skuć, później należy cały ten gruz, to pobojowisko stąd uprzątnąć. Oczywiście narzędzi tutaj jest bardzo mało, z tego względu, że pracuje się non-stop na kolanach w pozycji wymuszonej, bo jak widzisz, miejsca jest naprawdę mało. I w tym momencie po wyniesieniu gruzu powstała taka oto kupka, więc oczywiście wszystko już jest wynoszone wąskimi schodami na dół, po drabinie, bo już jest etap praktycznie wykończenia zakończony, więc nie ma tutaj mowy o żadnych zrzutach, tylko wszystko musi zejść we wiadrze. No i teraz dlaczego o tym mówię? Dlatego o tym mówię, że to wszystko, ja sobie wziąłem karteczkę dzisiaj, widzisz, będę się posługiwał karteczką, bo to pomierzyłem, policzyłem i pisałem czas, ile mi z tym zeszło. Więc mi zeszło z tym całym budynkiem. Tutaj jest praktycznie 68 metrów bieżących wieńca dookoła budynku. Więc średnio odkuwałem po 21 cm, tak żeby mi weszła 20 styropian. Wylewka ma 5 cm, daje mi to 0,7 metra sześciennego betonu. Czyli zakładając, że jakaś tam mieszanka kosztuje w okolicach 500 zł za metr sześcienny, no to mamy 360 zł za beton, który był wylany, a teraz jest skuty i wyniesiony. 2. Mi zajęło to 38 godzin mojej pracy. 68 metrów naciąć, skuć, rozkuć, przewody omijać, pouważać, styropianu nie uszkodzić, później to wszystko wygrzebać, odgrzebać, zapakować do wiadra, znieść po schodach, usypać kupkę, wrócić i tak dalej. Więc 38 roboczo godzin, średnio po 100 zł to jest 3800.
No i oczywiście, widzisz, musiałem sobie spojrzeć na moją karteczkę. No i oczywiście gruz 0,7 metra sześciennego mieszanki betonowej to będzie w okolicach tony 700, jeżeli chodzi o wagę gruzu. No i teraz w zależności od tego, skąd jesteś, wiadomo, że gospodarka śmieciami wszędzie jest inna, każde miasto rządzi się swoimi prawami, ale mniej więcej metr sześcienny gruzu, czy tam tona, jest to koszt w okolicach 300 zł. Więc podstawienie kontenera jakieś 1,5 metra sześciennego, bo wiadomo, że gruz przybiera na objętości, tona 700, jak już kto to policzy, średnio powiedzmy, że będzie to 600 zł za wywóz tego gruzu. No i teraz razem daje mi to 4760 zł za doprowadzenie tego oto wieńca do takiego oto momentu, w którym mogę przystąpić do ocieplenia. Dlaczego o tym mówię i to jest clue dzisiejszego odcinka? Dlatego o tym mówię, że to jest zrobione na złym etapie. Gdyby to było zrobione wcześniej, nim jeszcze była tutaj wylewka, nim jeszcze były robione, zanim jeszcze było robione ocieplenie stropu, to tego kosztu by nie było. Zobacz, po pierwsze 20 cm styropianu, 5 cm wylewki robi nam dodatkowo 25 cm miejsca, więc nie ma już takiej pozycji wymuszonej, pracuje się lepiej. Dwa, mamy większe pole manewru, nie musimy się tam gnieść. No i oczywiście punkt numer 3, koszty. Gdyby to było zrobione wcześniej, przed jeszcze styropianem, który w tym momencie jest na wylewce, no to automatycznie posadzkarze, którzy robili wylewkę, dojechaliby już do styropianu, który jest na wieńcu. A tak tego nie ma i jest to dodatkowy koszt, niecałe 5000 zł z budżetu inwestora, którego można było po prostu uniknąć. I tyle. Jedna wskazówka. Zobacz, proste ocieplenie wieńca, niecałe 5000 zł w kieszeni. Mieć albo nie mieć. I oczywiście takich tematów jest dużo, dużo więcej. Ja wykończeniówką zajmuję się od 2008 roku i właśnie tego typu przypadki zebrałem w swoim poradniku Checklista budowy domu, optymalizacja kosztów budowy. To nie jest nic innego jak właśnie tego typu punkty, jak wymiarowanie pomieszczeń, dlaczego coś ma być zrobione wcześniej, a nie później, dlaczego gdzieś mają być gniazdka, gdzieś ma ich nie być, jakie punkty zrobić, ujęcia wody na działce, z przodu, z tyłu i tak dalej, i tak dalej. I jeżeli zaplanujesz to wszystko odpowiednio wcześniej, to później wszystko idzie gładko i nie masz dodatkowych kosztów. A tak Tylko jedna wskazówka za 5000, a poradnik kosztuje ułamek tej kwoty. Więc zdecyduj sam. Ja zawarłem w swoim poradniku 130 różnych tematów z zakresu budowy i wykończenia tego wszystkiego, co znajduje się w budynku, co zrobić, aby takich sytuacji uniknąć. I to już chyba tyle, więc jeżeli Ciebie interesuje mój poradnik, 130 punktów, na które należy zwrócić uwagę wcześniej, bo później są dodatkowe koszty. Oczywiście jest to poradnik w formie wideo, ponad 3 godziny z kamerą na budowie, tak jak teraz, gdzie objaśniam Ci, że coś jest tutaj, czegoś nie ma, coś powinno być wyżej, niżej, coś powinno być dalej i tak dalej, i tak dalej. Więc jeżeli chcesz zaoszczędzić od kilku do kilkunastu lub kilkudziesięciu tysięcy złotych nawet na budowie domu, na kosztach związanych z budową domu, to zapraszam Cię do mojego poradnika. Oczywiście tutaj zostaw łapkę, jeżeli uważasz to wideo za wartościowe, udostępnij i w komentarzach oczywiście daj znać, co myślisz o tego typu przypadkach. Do zobaczenia w pełnym wideo poradniku. Cześć!